Cześć! Dzisiaj w naszym cyklu You Asked We Answer zajmiemy się dwoma pojęciami: VPN i Proxy. Virtual Private Network można zdefiniować jako technologię tworzącą bezpieczne i szyfrowanie połączenia, na przykład przez sieć publiczną, taką jak internet. Działa poprzez tunelowanie ruchu użytkownika, wykorzystując serwer VPN. Maskuje oryginalne IP użytkownika i szyfruje przesyłane wewnątrz dane. Proxy natomiast działa jako pośrednik pomiędzy urządzeniem użytkownika a internetem. Gdy użytkownik wysyła żądanie do strony internetowej lub usługi, żądanie to zostaje przetworzone przez serwer proxy i potem w imieniu użytkownika przesłane do punktu docelowego. Gdy użytkownik wysyła żądanie do strony internetowej bądź usługi, żądanie to zostanie przetworzone przez serwer proxy i wysłanie do punktu docelowego w imieniu użytkownika. Odpowiedź serwera docelowego trafia z powrotem do serwera proxy, a on przesyła je z powrotem do użytkownika. Podczas gdy zarówno VPN, jak i proxy umożliwiają maskowanie IP użytkownika, to właśnie VPN jako bardziej zaawansowane narzędzie umożliwiające szyfrowanie całego ruchu użytkownika już na poziomie systemu operacyjnego wygrywa tę batalię. Nie jest to jednak panaceum na wszelkiego rodzaju zabezpieczenia. Musimy tutaj zwracać szczególną uwagę na dostawców, co oferują i jakie funkcjonalności bezpieczeństwa nam gwarantują. Czytajcie przede wszystkim Terms of Services, regulaminy tych usług, aby skutecznie wybrać tą właśnie odpowiednią.